Cześć, tu TheZachcio kropka P L, a to kolejny odcinek? Nie, to nie jest kolejny odcinek. Chciałem tylko wam pokazać jeden mały bug, który <laughs> zauważyłem przed chwilą na serwerze na jeden sześć dwa, tak. Już wam to pokazuję, tylko komuś odpiszę z gildii. Ym. Dobra. E, patrzcie, mam tutaj y, pusty, puste E Q i żelazne drzwi. Ym, diamentowy kilof, niezniszczal-, niezniszczalność trzy, wydajność cztery i jedwabny dotyk jeden. I popatrzcie, to jest ten bug, że stawiam drzwi, mm, jakby to powiedzieć, no, wykopuję jak te drzwi i mam taką jakby pół, pół drzwiczki i jeżeli to postawię, to jest niewidzialny blok i nie mogę przez niego przejść. O, patrzcie, no. O, dobra. Lecimy po drugi. Dobra. Chwila. Yy... O, jest. Dobra. I to jest taki bug, przed chwilą odkryłem go. Jest niezły, naprawdę. O, tu są te drzwiczki. I patrzcie. O, coś się nie udało. Czekajcie. Yy... Kurde, co jest? O, jest, proszę. I mamy sklonowane drzwi. Jeszcze raz to pokażę. Proszę. Mamy takie sklonowane drzwiczki. Także to jest ten bug. Chciałem pokazać wam taki ciekawy mały. To ciekawe. No i tyle. Dziękuję wam. Trzymajcie się. Cześć. A jeszcze, jeżeli wam się podoba, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i siemaneczko.